MK, ja jestem Adacho, to jest 21 odcinek mojej serii Minecraft według Adacha i czwarty odcinek powrotu do przeszłości. Dzisiaj wybierzemy się do kopalni, tak jak obiecywałem w poprzednim odcinku. Widzicie, przygotowałem sobie wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy i wykorzystamy do poszukiwania kopalni starej, dobrej opcji z numerkami seryjnymi nad głowami potworów. Tylko na razie tutaj żadnych nie widzę. O, tam, ale tam dużo potworów jest. Tutaj się wkopię. Boże, aż się roi od nich. Dobra, wejdę tutaj. No. Wczoraj sobie grałem na... Chwila. Wczoraj sobie... Właśnie, czemu jestem na easy normal? Wczoraj grałem na... Też na 1.3 na swoim innym świecie, drugim. I... O, węgiel, dobra. W poszukiwaniu też wybrałem się właśnie tak jak teraz do kopalni. W poszukiwaniu różnych złóż i diamentów, bo chciałem zobaczyć, czy trudno znaleźć jest diamenty teraz w tej wersji, w której obecnie gram, czy będą z tym jakieś większe kłopoty. Okazało się, że nie, znalazłem 6 diamentów, ale zszedłem na niski poziom, bo na, o ile się nie mylę, to 17. Na 17 znalazłem chyba jeden. Jeden znalazłem na 13, więc nie było tak strasznie. O, już widzę tam. Zbliżamy się do mobków. Tutaj są. Chodzą sobie. Jeżeli potwory nie będą mi przeszkadzać w grze, to mam nadzieję i myślę, że znalezienie różnego rodzaju złóż nie będzie jakimś problemem. O, już słyszę pierwsze zombiaki. Teraz może pójdziemy tak.
O Boże, ilu typa! Wziąłem swój najlepszy sprzęt z możliwych, więc mam nadzieję, że... Tutaj postawię pochodnie. Mam nadzieję, że Minecraft nie wyrządzi mi jakiejś takiej krzywdy jak ostatnio. Gdzie wy jesteście tutaj? Wow, blisko, blisko są już, widzę. O, no i jesteśmy. Wow, dużo was tutaj, ej. No, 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 do góry. Hop, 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 do góry. Złoto widzę. I tutaj też złoto. No proszę. Chwila, chwila. Uuu, dużo ich jest tutaj tuż pode mną. Tam nie widzę nic. Tylko tam za ścianą. Aha, bo one tutaj siedzą, dobra. Ciemno normalnie jak... Normalnie boję się chodzić. O! No szkielet, strzelaj. Dobra, dobra, jest git. Dobra, jest git, trafiam. <laughs> To zablokujemy na razie. No ale nie tak, bez jaj. Lol, dobra. To na razie zostawię. Halo, kto do mnie strzela? A, to jest to, dobra. Zajmiemy się tym złotem, bo ono jest fajne, podoba mi się ono. O!
Opanuj się. Tam jest. Kurde, mogłem łuk sobie zrobić. Fuck. Trudno. Wybuchaj. No. Już się boję. Wow! Ale, zostałem zawału prawie. Wow. Uff. Boże. Jezu, ale się przestraszyłem. Za pleców mi wyskoczył. O ja, o ja. Wiem, że nie kopię teraz żadnych surowców i to jest trochę głupie z mojej strony, ale ja nie chcę, żeby mnie coś wysadziło tutaj tak chamsko. Dobra, jest w miarę, podkreślam. Ktoś tu chyba się chce do mnie dostać. Ła! Dobra. Suka. Że tak brzydko się wyrażę. Nie ma. Dajcie człowiekowi żyć, Boże. Nie ma miejsca w ekwipunku, rozumiem? No mi niepotrzebne. Ty też coś chcesz? Bo, ale bym się wkopał. No, skaczemy. Nie? Właśnie, muszę coś zjeść. Mam chleb, chleb, chleb. Dobra. Wkładamy szynkę. Dobra, nie będę z tym łaził jak jakaś ciota. Żelazo średnio mnie zadowala. Powiem szczerze. Bardziej interesują mnie surowce w odcieniach niebieskiego. Dobra, dobra, to mi się podoba. Zero potworów to jest dla mnie plus, tak, okej. Szybko sobie wykopimy żelazo. Żelaza nigdy za wiele. Wiem, że tam pewnie mogę sobie jeszcze rozkopać i będzie tego z dwa razy więcej, ale jak widzicie, mam go tutaj pod dostatkiem, więc nie ma po co się gimnastykować.
O czym tutaj tak pogadać, tak... No, ostatnio w ogóle ja normalnie słucham muzyki reggae, troszkę takiego... Nie chcę, żeby ludzie myśleli, że tam jest powietrze. Nie, tam jest lawa. Nie chcę, żeby ludzie myśleli, że ja jestem jakimś dresem czy chamem, czy coś takiego, wiecie o co chodzi. Tacy chodzą zakapturzeni po osiedlu i jakieś techno wieśniacze. Chyba jest noc. Ale czasami sobie, znaczy słucham rapu takiego, no i no rapu, no rapu, co więcej gadać, rapu i reggae, ale ostatnio spodobał mi się dubstep. Taka fajna jedna piosenka mi wpadła w ucho. Możecie sobie wpisać. No dawaj, zejdę tam do niego. Jak jest Minecon, wiecie co to jest Minecon? To jest taki, no wiecie, zlot tych wszystkich fanów, znaczy nie fanów, tylko takich, no tam Mojang ekipa Mojangu tam jeżdżą. W tym roku na Mineconie akurat była oficjalna premiera gry i w trailerze, czyli w zapowiedzi, był właśnie ten taki fajny soundtrack. Taki fajny dubstep. On mi się podobał. No. Jezu, ale te kopalnie są zawiłe, aż mnie kusi, żeby włączyć peaceful i sobie to na spokojnie wszystko zwiedzać. No. No jak tutaj nie srać w gacie przy takim czymś? Mam w ogóle zbroję jakąś? Mam chyba. Mam. No gówno nadaje, ale przynajmniej jest. Jakoś tak ten odcinek nie będzie zbytnio kreatywny, bo szwendam się w tej we w te i kopię różne surowce i uciekam przed napakowanymi potworami. Ale takie odcinki też muszą być, zwłaszcza przy moim obecnym położeniu, bo ja chcę wrócić do domu.
To wykopię i... O, co to było? Zombie, słyszę. Jedną... Co, nic nie ma? Lol. I denerwuje mnie to, że creepery nie wydają odgłosów. Zresztą pewnie nie tylko mnie, bo większość ludzi, którzy grają w Minecrafta, denerwuje to, że creepery nie wydają żadnych odgłosów. Ani chodzi o chodzenie, że mogą się zakraść praktycznie bezszelestnie za nas i rozsadzić nam kufer. No. Tak, łopatą. Mądre. Tutaj się da? Nie, tutaj już, dobra. Ale wielkie jaskinie. Jak normalnie mam szczęście do tych wielkich jaskiń. I to porządne szczęście. Tutaj da się zejść niżej. Okej. Tutaj widziałem żelazo. Dobra, nieważne. No! Oczekiwałem czegoś więcej. O, tutaj było to żelazo. Wiem, na pewno nie wykopię całego żelaza, które tutaj zobaczyłem, bo jest to dla mnie... Nie jest to mój główny cel. 24 żelaza to i tak dużo. No, jak na razie 24, bo tutaj już mam... Myślę, że około jednego staka zbiorę tej całej mojej podróży. Zwłaszcza, że jest tutaj co krok jakieś nawet spore złoża się trafiają. I kompletnie nie wiem, ile ten nagrywam i ile będę nagrywał. Jak na razie jest to nieważne, bo jakbym nagrywał 15 minut, to mogłoby być trochę takie bez sensu. Dlatego odcinki w kopalni mogą być nieco dłuższe od normalnych. No i tutaj też się zawiodłem, ale ja się teraz zagłębiłem trochę w te odnóże kopalni, znaczy w tej jaskini, więc nie oczekuję od... O, dobra, kolejny kilo. Nie oczekuję od tego cave'a, że będą tutaj jakieś Zagmatwane korytarze, zwłaszcza że i tak już jest ich dosyć. Tutaj, ja tutaj czuję, że tutaj mogą być diamenty. To tak naprawdę porządnie. Bo właśnie wczoraj w takich okolicach znajdowałem surowiec wiecznego szczęścia. Że tak powiem. Czy tak potwory się nagle wszystkie schowały? W ogóle nie ma nigdzie ich. No bez jaj. O, redstone na dużo widzę. I kolejne zamknięte odnóże, okej. Przynajmniej mam pewność, że nic nie wyskoczy. I tutaj powinny być diamenty. Tutaj już śmiało mogę znaleźć diaksy. Redstone oczywiście kopiemy 4 sekundy, o ile się nie mylę. Zaraz policzę. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. No, jest 0. Raz, dwa, trzy, cztery. No, 4,5. No to jeszcze starsze wersje, to jest możliwość nawet duża, że czas kopania określonych surowców jest nieco inny od obecnego, zwłaszcza redstone'a, który teraz kopie się bardzo szybko. Ale to nie ma większego znaczenia, bo ja tutaj nie po redstone przyszedłem, chociaż może się przydać. Gdzie była ta jaskinia z tą lawą? Tutaj, tak, tak, dobra. Wow, duże to. Już myślałem, że na suficie jest. Tak. No, spływasz. Tu rozświetlamy, tu rozświetlamy, tam nic nie ma. LOL! Na górze tylko. <laughs> Tam przechytrzyłem potwory i zszedłem niżej niż one się respią. Chociaż tutaj też się mogą respić, więc nie rozumiem. Nieważne. Nie moja sprawa, dla mnie to jest na rękę, że nie przeszkadzają mi. Dla mnie może być tak cały czas. Ten węgiel wykopię tylko tak z grubsza, żeby mieć zapas, chociaż mały. Chociaż węgiel opłaca się kopać w starszych wersjach, bo koło z węglem graniczą bardzo fajne i ciekawe surowce. No, na przykład przykładem wczorajszej mojej wyprawy z węglem te sąsiadowały żelazo, redstone i takie różne. No, mały lag.
Nie będę kopał tego całego węgla, przecież jego tutaj jest od... Ale może zrobimy tak. Tak. To na patyki i to na pochodnie. O, akurat. To najpierw wytracimy. A, ten sandstone mi niepotrzebny kompletnie. Ale na złoto się pokuszę. Okej, dobra. Aż normalnie szkoda mi tego to zostawiać, ale potem, żebym nie pluł sobie w brodę, jak się okaże, że za tym węglem były diamenty. Ale myślę, że aż tak ta gra mnie nie wkopie. Tutaj co sobie mogę jeszcze żelazo wydobyć. No i tutaj sobie pójdziemy teraz. Jeszcze tylko zobaczę, na którym poziomie jestem. 37. Mam nadzieję, że tutaj będzie jakieś zejście w dół. No jest zejście w dół, ale niespecjalnie mnie to zadowala. Wrócimy sobie tam. Tam widziałem jeszcze więcej. Odnóż tego podziemnego świata. Dużo takich pojedynczych klocków żelaza tutaj widzę właśnie. Albo podwójnych. Tutaj byłem, tak. Czy ja tutaj wszystko już zwiedziłem? Chyba raczej nie. No bo ja wybierałem pojedyncze korytarze, a było ich naprawdę trochę. O, rożkę, no. Tego mi brakowało. Spadaj, spadaj! No. Mamy to. Wiecie co? Zjem sobie chleb. Piórka won. Ale takie zaraz biorę. Dobra, wyrzucę je gdzieś. O, tutaj jest miejsce, z którego przyszedłem. To może będzie... Oznaczę go sobie... Oznaczę sobie je trzema pochodniami. O, dobra. I tutaj... O, właśnie, tutaj. No czego ty chcesz? Tak, pochodnią. Mądre. Zes. Zes! I combo! No, moc jest ze mną. Nie ma tam gości, okej. Jedim! Żelazo.
I kolejne zejście w dół. Chwila, zobaczę, ile już nagrywam i zaraz wracam. Wiecie co? To będzie już koniec tego odcinka. Nagrywam już 22 minuty, więc to powinno starczyć. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, polecajcie i do zobaczenia w następnych odcinkach Minecraft według Adacha.